Dzień doberek, Aqua Świat z tej strony. Dzisiaj filmik o moim zapleczu. O moim zapleczu w 60. Przy okazji powiem Wam o tym filterku chińskim, bimbrowni i o innych paru rzeczach. No więc tak, słuchajcie, pierwsza sprawa, ten filterek, który ostatnio widzieliście, jak rozpakowywałem. Filterek sobie już działa. I co w nim jest? W filterku jest wrzucony keramzyt i jest ta gąbeczka, tak troszkę tutaj nie widać, no już jest trochę ciemnawo, ale filterek spełnia swoje zadanie. Poza tym zauważyłem, że odkąd ten filterek działa z tym keramzytem, to tak jakby troszkę chyba pochłania azot. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo azotu mniej, natomiast fosfor jest jak był, ale azotu mniej. I takie jest moje zdanie, że ten keramzyt w tym małym, notabene filterku, ale pochłania sobie azot. Filterek ze skimmerem świetnie czyści mi tutaj powierzchnię mojego akwarium. Jestem bardzo zadowolony z tego. Filterek pobiera 2 waty energii. Filterek stosunkowo cichy, ja go akurat nie słyszę. I tak jak mówię, jestem z niego bardzo zadowolony. Także mogę go polecić. Filterek 301, bardzo chiński. Polecam. Druga sprawa, moja bimbrownia tam z tyłu. Widzicie trójniczek, dwie butelki. Butelka po prawo zacier z żelatyny, butelka po lewo zacier 1410. Obydwie butelki mają odkroplówki, tutaj widzicie, zakupiłem. I tak jakby sobie trochę, o, sami słyszycie, nowy zacier. Mogę sobie regulować tutaj przepływ tego CO2. Za dużo przykręcam, za mało przykręcam. Poza tym wymieniam sobie je na zmianę. Raz tu, raz tu. Trochę za bardzo odkręciłem. Świeży jest tutaj zacier, także trochę go przykręcę. Poza tym, słuchajcie, zmieniam raz z prawej, raz z lewej strony, dlatego to sobie zakręcam. Nie mam ubytku CO2 wtedy i jestem, tak jak mówię, no, bardzo zadowolony z tego rozwiązania. Tutaj mam ten filterek, tam na dole jest trójniczek, który Wam pokazywałem.
Wszystko jest połączone szczelnie, pozaklejane klejem super glue. No i tak sobie to u mnie funkcjonuje. Jak widzicie, no świeży trochę przegapiłem sprawę, bo miałem dużo dzisiaj innych zajęć i trochę to CO2 wali, ale ja je tutaj zaraz ureguluję, tylko skończę nagrywać sobie ten filmik. Słuchajcie, tutaj jest obok ta moja kaskadówka Aquaela, dwójeczka, również świetny filtr. Komora, tutaj mamy komora, mamy tutaj dwie komory filtracyjne. Proszę bardzo, może nie widać, natomiast no są tu dwie komory filtracyjne. I o, teraz widzicie. I u mnie za filtrację w tej kaskadzie odpowiadają tylko i wyłącznie gąbki, które tutaj standardowo były, no ale u mnie wystarczają. Nie ma tutaj żadnej ceramiki, żadnego zeolitu. Ale teraz jak widzę, co się dzieje w tamtym małym filterku, to zastanowię się nad keramzytem. Tak jak mówię, z filterkiem jestem bardzo zadowolony. No i to by było to takie jakby zaplecze. I kolejną sprawą, która jest u mnie nowa, to jest belka. Co to jest? To jest zwykła oprawa świetlówkowa, taka, którą się przykręca do sufitu. Ja ją kupiłem w Obi. Ja ją kupiłem w Obi za 34 zł, plus do tego świetlówki T8 18-watowe po 7 zł każda, 50 coś złotych zapłaciłem za wszystko, 6,5 tysiąca kelwinów. No i nie wiem, zobaczymy. Na razie widzę, że jest fajnie. Co będzie dalej, zobaczymy. Na dzisiaj byłoby to wszystko. Takie szybkie wejście, zaplecze. Przede wszystkim to, tak jak mówię, jeśli ktoś ma małe akwarium, <clears throat> polecam ten filterek, ale również nie większe akwarium jak 20 litrów. Na ten filterek myślę, że to jest wszystko, co on może przefiltrować. Nie